Witam wszystkich, tu Hikomikos i zapraszam na unboxing kolekcjonerskiego zestawu Mythical Pokémon Collection Box z Darkraiem. I tak, mam przed sobą ten kolekcjonerski zestaw, który zawiera przypinkę, dwa boostery z serii Generation oraz piękną kartę Darkraia, mitycznego Pokemona, który jest w maju eventowym Pokemonem, którego możemy dostać na konsolę Nintendo trzy D S. W dobrych sklepach z grami możemy dostać kod na tego Pokemona. Moje pudełko dostało kopniaka chyba jakiegoś, bo jest pogięte, ale mam nadzieję, że boosterki i karty są całe. <clears throat> Za, za ten zestaw zapłaciłem jakoś około osiemdziesiąt złotych. Jeśli chcecie do-, zakupić ten zestaw, to w Polsce jest on znacznie tańszy. Można go kupić za chyba niecałe sześćdziesiąt złotych na sklepie, w sklepie isa kropka p l. I mamy nasz piękny Darkrai, ale jak zobaczyłem tą ilustrację, powiedziałem sobie, muszę go kupić, jak tylko wyjdzie premiera. A skoro mamy premierę już teraz, no to wędruję do mojej kolekcji. Jeśli ktoś ma z serii Mythical Collection Mew, to chętnie się zamienię. Dwa boosterki Generation. Świetna przypinka. Złapiemy autofokus, poprosimy. Świetna przypinka. Powędruję tutaj. dwadzieścia lat Pokemonów. Łapiemy ostrość i mamy Mythical Collection. Wszystkie dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. jedenaście Pokemonów do zebrania. Do tego jeszcze Charizard E X, Blastoise E X, Venusaur E X i Pikachu E X Red and Blue Collection Box.
<clears throat> Każdego miesiąca można zdobyć legendarnego Pokemona. Mieliśmy już Mew, Celebiego, Darkraia i Jirachiego. Korzystając z okazji, od Górnośląskich Street Passów otrzymałem pięć kodów do rozdania dla Was i wystarczy, że naszkicujecie ołówkiem Darkraia i prześlecie, prześlecie do mnie, prześlijcie do mnie zdjęcie tego rysunku na adres kontakt małpa hikomikos kropka p l. Najlepsze prace zostaną nagrodzone kodem na legendarnego Pokemona Darkraia do gier Pokémon X, Y, Omega Ruby lub Alpha Sapphire. Sapphire. Oprócz tego mamy kod odblokowujący bonus w kolekcjonerskiej grze karcianej Pokémon. I zapraszam Was na ulubioną część, czyli unboxing boosterków. Pikachu zostawimy na deser. I tak, moje karty to Magikarp, Energia trawiasta roślinna, Diglett, Paras, Slowpoke Reverse, jest to ta świetna wersja reprinta. Reprint to jest przedruk karty ilustracji, która była dawno temu wydana. Do tego Diancie z serii Radiant Collection, świetnie. Legendarny Pokémon. I Jynx jako rzadka karta w serii trzeciej X Y trzy Furious Fist. Posiadał on dobre ability Victory Kiss. Podczas um, kolejki możemy uleczyć dziesięć Pokémon. Jeśli ten Pokémon jest na ławce, możemy uleczyć dziesięć punktów obrażeń z aktywnego Pokémona. Raichu z serii Radiant Collection. Cloyster, Haunter i tyle. Mm. Jeśli nie będzie tutaj czegoś dobrego, to się naprawdę zasmucę. Zresztą przy zamówieniu liczyłem na to, że do-, dostanę promocyjną kartę Tangela, a tu nic. Muszę osobiście wybrać się do sklepu i kupić coś. I tak, mamy po raz kolejny Parasa, Rhyhorn, Clefairy, Diglett i Makuni. Twój aktywny Pokémon jest zdezorientowany. Ta karta była, została wydana tylko w Japonii, a teraz, że mamy okazję dwudziestolecia Pokémonów, seria Generation, to postanowili ją zrobić w angielskiej wersji językowej. Ta karta była bardzo dawno temu. Zresztą, kto by chciał taką kartę z taką ilustracją?
Wracamy do autofokusa i widzę, że już tutaj nic nie ma ciekawego. <gasps> Ja! Najlepsza karta, którą chciałem mieć. Pikachu Radiant Collection. Dziękuję. Czyli opłacało mi się wydać te pieniądze na zakup. Ale to nie wszystko, bo to karta specjalna z serii Radiant. A co jest rzadką kartą? Hitmonchan, czyli nic. Mm. Tak. Ten niezręczny moment, kiedy chcesz zachować kartę w idealnym stanie, ale nie masz koszulek, bo masz je gdzieś schowane w szufladzie, które zastawia statyw. A, Z W. Kuźwa. Już mam koszulki. Za mocno się świeci. I ostatnie karty to Hitmonchan, Charmander, Energy Switch oraz Olimpia. Jeśli macie jakieś karty z serii Generation, to na mojej stronie internetowej hikomikos kropka p l dowiecie się, jak ze mną można się zamienić. <clears throat> Macie tu mojego maila kontakt małpa hikomikos kropka p l. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa.
Ach, znowu nie ma światła.